Ważne jest jeszcze, aby powiedzieć, że ta ścieżka Chrystusowa to nie jest częściowa, to znaczy, że wybieram jakąś część rzeczywistości, że na przykład tylko chrześcijaństwo, tylko Kościół, że teraz tylko czytam Biblię i nic innego. To by była ścieżka częściowa. I ja jasno mówię, że Jezus jest moją głęboką inspiracją, moim wspaniałym przewodnikiem, jedynym wyjątkowym w swoim rodzaju. Natomiast to nie znaczy, że się zamykam na innych, że nie chcę z innymi mieć kontaktu, że uważam innych za zagrożenie, inne ścieżki i tak dalej, że nie chcę, że się jakoś intelektualnie zamykam, wręcz przeciwnie. Dla mnie ścieżka Chrystusowa to znaczy obejmująca całość, obejmująca wszystko. Chrystusa dlatego uważam za Boga, że właśnie identyfikuje się ze wszystkim i ze wszystkimi, czyli nie tylko z Kościołem, nie tylko z chrześcijaństwem, ale identyfikuje się z każdym człowiekiem, z każdą istotą, ze wszystkim, co jest, ze wszystkim, co żyje, ze wszystkim, co istnieje. I dlatego można powiedzieć, że jest Bogiem, bo jest pełna identyfikacja ze wszystkim. Ze wszystkim, co jest. Także pod tym względem Chrystus jest dla mnie tym, który obejmuje całość. I ja też dążę, żeby swoim sercem i swoją świadomością obejmować całość, a nie część. Bo z herezją mamy do czynienia, jak pokazujemy coś częściowego jako absolutne, czyli absolutyzujemy wartość doczesną, na przykład taką, która jest przemijająca, albo czynimy Bogiem coś, co jest właśnie takie częściowe, co jest jedną z możliwości. To jest wtedy herezja. To jest wtedy sekciarstwo, bo ograniczam Boga, ograniczam Go do jakiejś jednej formy i moja świadomość się zawęża. Moje serce się zawęża. Więc takie ograniczanie Boga do jednej formy no, jest pewną pułapką, tak? Że na przykład teraz tylko do Jezusa będę się modlił, tak? No to to jest pułapka, bo właśnie ta ścieżka Chrystusowa prowadzi do tego, że coraz więcej, coraz mocniej zaczynam kochać.
Na przykład wyspecjalizowuję się w jakiejś formie miłości, że na przykład w poświęcaniu komuś czasu, uwagi, w jakiejś służbie dla ludzi, tak? Że robię coś, w czym się specjalizuję, czym się mogę dzielić z innymi, tak? I to obejmowanie właśnie wszystkich, to jest dla mnie Kościół, że Kościół powszechny, czyli obejmujący wszystkich, hinduistów, buddystów, ateistów. Wszyscy, którzy chcą się spotkać ze mną, stanowią dla mnie Kościół. Jeżeli oczywiście nie mają intencji jakiejś manipulacyjnej czy egocentrycznej, takiej z niskich jakichś wibracji, czy z takiego chęci instrumentalnego podejścia do mnie, to wówczas to jest dla mnie Kościół. Każdy człowiek, który po prostu chce się ze mną spotkać i dochodzi do tej wymiany energetycznej, to stanowimy Kościół. Czasem jednak może być tak, że wymiana energetyczna jest zablokowana. Że ktoś chce tylko dawać albo tylko przyjmować. Że czy w gorszej sytuacji można być, jeżeli ktoś tylko chce dawać. Bo jeżeli tylko chcesz dawać, to nie interesuje cię, czy ktoś drugi tego chce, co ty chcesz dawać. Więc to jest taka pułapka właśnie tego, że ty nie widzisz tej drugiej strony. To jest pułapka. No też pułapką jest coś takiego, że chcesz tylko brać. Chociaż to jest akurat lepsze o tyle, że właściwie postawa przyjmowania no jest mega. No po prostu wszystko, co ty chcesz przyjmować, pochodzi od Boga, więc czerpanie jest ogólnie super. Tylko że tutaj może być właśnie pułapka takiej studni bez dna, że ty chcesz już tylko czerpać, tylko gromadzić, a wciąż ciebie to nie zapełnia i nie wchodzisz w taką postawę służby, obdarowywania, tak? Oczywiście obdarowywać można samym istnieniem też, to znaczy to nie trzeba wiele robić. Samo twoje istnienie może być już obdarowywaniem. Twoja obecność, że poświęcasz innym czas, że się modlisz na przykład za innych.
Nie trzeba wiele robić. Natomiast chodzi o sam fakt tego przepływu, żeby przepływ energii był drożny, wtedy jest miłość. Natomiast jak jest to jednostronne, to znaczy, że jest gdzieś blokada. Najczęściej ona jest w intelekcie, w ego, które no, jest taką strukturą opartą na lęku i niestety blokuje przepływ miłości często, nie?